Siemano widzowie, pokażę wam teraz w tym odcinku, jak wyglądała budowa sklepu. Mniej więcej jak to wyglądało, remont garażu całego, zaraz wam pokażę też maszyny, ale wiadomo, wszystko będzie po kolei. No i co? Od teraz sobie możecie zamawiać ciuchy na opadruk.pl. No i zrobimy fajną akcję, teraz jest, dzisiaj jak to nagrywam jest 19, więc jakby od teraz, od niedzieli 19 listopada, zamówienia, które będą złożone do 24 listopada, po prostu przez weekend kilka ciuchów dostarczę osobiście. Najlepiej, żeby to była płatność z góry, wtedy będzie jakby, wiecie o co chodzi, bezproblemowo. Więc tak jak mówię, od 19 do 24 zamówienia, jak będzie minimum bluza, dostarczam osobiście przez weekend. No wiadomo, nie wszystkie, no bo to jest niemożliwe, żebym wszystkie dostarczył, ale kilka wybranych sztuk gdzieś tam pojedziemy i dostarczymy osobiście. Widzowie, pokażę wam remoncik garażu, a później zobaczycie efekt finalny. Tu wygląda tak, wygląda źle. Tu wygląda tak. Tu jest bardzo... <laughs> Co? To już wykuwamy, proszę Państwa. Tu nie będzie tej ściany. Tej ściany nie będzie. Nie będzie tej ściany, jak jest zaznaczone. Nie wiem, czy to widzicie. Nie będzie tych drzwi. Tych drzwi też nie będzie. Tych też nie będzie. Tego okna nie będzie. I tu się zaczyna cała robota. Widać, że się coś zna. <laughs> Tu proszę Państwa będą tregry, tu będzie wstawiona. Mati mówi, że się nie zawali, więc ja mu ufam. Dopiero postawił 3 domy i 2 się zawaliły, no ale...
Dalej się uczy.
<laughs> Trzeba się uczyć na błędach, nie?
Tak.
Jeszcze nie włączyłem nagrywania, ale proszę Państwa, wiadro spadło.
Pozdrawiam.
Zostały wezwane posiłki. <laughs> Coś tam przywiózł.
No kazałeś 4 ludzi przynieść.
Proszę Państwa, tregra już wstawiona. Mati budowlaniec.
Nie ma lipy.
Mati coś się zna. Mati się zna na budowaniu jak na jeżdżeniu.
Tylko chyba czegoś mu zabrakło. Czego?
Chciał mnie pobić.
Widziałem, widziałem, widziałem!
Jest to mówione, Mati.
Proszę Państwa, Mati ma dla Was radę. Zawsze trzeba narzędzia.
Graty umyć, trzeba graty umyć.
O, szkiernia umyta, wiadomo jest umyte. Zaraz wam pokażę tego świra drugiego. A, nie pokażę wam.
Za bardzo się kurzy.
Jest. Patrzcie, co narobił. Patrzcie, co narobił. Dobra, spadam.
Dobrze, żem dał miodu, nie? Przyszarżowałem konkretnie.
Arek, uśmiechnij się. Tak to widać. Proszę Państwa, garaż już wygląda w taki sposób. O. Mati jest taki brudny, bo przed chwilą leżał, jak kamery nie było. <laughs>
Pełne siły jestem.
Tak?
Za robotę się weź, a nie z tą kamerą.
Ale widzowie, tu był taki zapierdziel, że nawet nie było czasu kamerę włączyć.
No, już dwa.
Już
Drugi dzień dobiega końca.
ściany wywalone. Mati, opowiedz, jak jest.
No co, 2,50 są zrobione. Prawie zrobione, no wstępnie. Co? Są wykute. Jeszcze tylko obrobić, żeby to ładnie wyglądało. Tynki. Jakiś masz randonik, pyk, pyk, pyk.
I Marriott gotowy.
I streamy będą robione.
Streamy, tu sypialnia będzie. Tu będzie można wynająć sobie hotel w Marriotcie.
Rezerwuję pierwszy.
Marian Ciechowia.
O kurde, Marriott to chłopie jest, to są takie piwnice.
No, przy tym to jest chłopie rudera.
Marriott to jest, widzowie, tam po schodach będzie w dół. <laughs>
Mati, brakowało, żebyśmy tak elegancko ścianę wycięli. Ja się teraz opieram i ściana bum.
No i jebudu.
A ten Juci upaprał, zobacz, jest 10 minut, a jest najbrudniejszy, zobacz, nie?
Bo ja najwięcej robię.
No, przez 10 minut.
On w 10 minut robił więcej niż my.
Przez 3 godziny.
A, faktycznie.
A jak
Widzowie, on się przewrócił, dlatego tak wygląda. <laughs> Ośmiewam się z siebie.
Nie. Widzowie, jest taki zapierdziel, że nie ma czasu nawet na taczkę załadować.
<laughs> No, to trzeba nosić. Pokaż, Arek, jak się nosi.
No co? Ja biorę dwie.
Arek ma taki zapierdzie, że nawet nie ma kiedy rękawiczek założyć.
Nie dali mi.
No jak to nie? Dostałeś najlepsze rękawiczki, chłopie. Dwa razy używane dopiero były.
Kiedy?
Co kiedy?
Kurde, już przepiłem.
No. Proszę Państwa, Mati. A, żeby nie było, też jestem trochę ubrudzony. Też coś tu robię.
No, stoi, to też coś robi, nie?
Szefie, w golfie szyba poszła.
Eee! Tak?
No.
A gdzie poszła?
Dobrze, dobrze, że nie w moim.
Do sklepu? A w twoim poszła, Mati.
O, halo.
Dobra.
Dobra, to ja wam pokażę, jak to będzie.
Co?
Powiem tak. Tak dupłem tym młotem, że trzeba było go naprawić. Pokaż tutaj blisko do kamery. I to naprawił Arek. Nie wiem, jak to się stało, ale to działa.
Fachowa robota.
Mogę dupnąć jeszcze raz. Pokaż tu, jak się...
Pokaż. Ale to nie ta ściana miała być.
Ogólnie to jest młot Tora. Spróbuj podnieść. No i co?
No nie dam rady.
Mati, teraz ty pokaż, czy się da podnieść. <laughs> Spróbuj.
Chyba tylko do właściciela.
Czy jestem godzien? A, taki.
Tu jeszcze jakieś kartony, tu już gotowe parę wysyłek. No jeszcze jakieś narzędzia i tak dalej, bo jeszcze troszeczkę się tu coś poprawia. Tutaj macie ploter, komputer, drukareczka. To tutaj bardziej Justyna siedzi. Tutaj co macie? Te folie. Tu macie też folię. Tu już parę gotowych, przygotowanych do zrobienia. Tutaj macie prasę, która już jakby wgrzewa ten nadruk. No najpierw go ploter musi wyciąć. No i co? Mój komp. Tutaj będą live'y, tu coś jeszcze na ścianie zrobimy, żeby było fajnie. No i tu jest ostatnie pomieszczenie. Taki magazynek na ciuszki. No więc widzowie, jeśli chcecie, żebyśmy dostarczyli ciuszki osobiście, to zamawiajcie i w weekend się spotkamy z kilkoma z Was. Siemanko.